Jedna osoba została ranna w pożarze domu jednorodzinnego w Maleniskach, niedaleko Jarosławia. Informację o pożarze otrzymaliśmy w środę tuż po godzinie 19. Na miejsce zostało zadysponowanych 9 zastępów straży pożarnych, 41 strażaków z powiatu jarosławskiego. W momencie, gdy na miejsce przyjechali strażacy, ogniem objęte były dwa pomieszczenia murowanego, jednorodzinnego domu. Z budynku jeszcze przed przyjazdem strażaków ewakuowały się dwie osoby. 90-letnia kobieta i 70-letni mężczyzna poinformowali strażaków, że w środku znajduje się jeszcze 74-latek. Ratownicy natychmiast weszli do domu i znaleźli nieprzytomnego mężczyznę. Po ewakuacji rozpoczęli resuscytację, którą kontynuowali później ratownicy medyczni. Udało się wrócić mężczyźnie oddech i tętno. Nieprzytomny został zabrany do szpitala. Mieszkańcy, którzy ewakuowali się z płonącego domu, nie wymagali hospitalizacji. Przyczyna pojawienia się ognia nie jest znana i zostanie ustalona. Od początku roku podkarpaccy strażacy wyjeżdżali już do 565 pożarów w domach i w mieszkaniach. 9 osób zginęło, a 23 zostały ranne. Brygadier Marcin Betleja, rzecznik prasowy Podkarpackiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej.